Usuwam się wam z drogi, a wy przygotujcie się do face to face'a.
Co? A miałem coś tam miałem mu powiedzieć, tak?
Zapraszam.
Przed mieliśmy sobie powiedzieć.
Ale właśnie, mieliśmy sobie jeszcze coś powiedzieć.
Dobrze. Albo dobra. No to jeszcze w takim razie proszę, ostatnie słowa.
To teraz? Okej. Kto pierwszy?
Amadeusz Ferrari.
No to ja chciałem powiedzieć, że Adrian zawsze taki kozak przez neta, a na żywo siedzi potulny jak baranek i że w ringu po prostu zostaniesz zniszczony, zobaczysz.
Okej.
Trenowałem po to, żeby ci udowodnić, kurwa, raz na zawsze, który z nas jest lepszy. I że to skończy się prawdopodobnie przed czasem, nie chcę obiecywać, ale zrobię wszystko, co w mojej mocy, bo wiem, że on jest na jakimś poziomie, ja będziemy się tak ostro upać, że jestem pewny, że to się skończy przed czasem.
Okej. No, ja już ci udowodniłem, co miałem ci udowodnić, udowodnię ci to jeszcze raz.
Prawie.
Co tam jeszcze miałem powiedzieć? A no, przygotuj się, bo będzie naprawdę ciężko. Mam nadzieję, że damy dobrą waleczkę.
Już jestem przygotowany i nie uważam, żebyś mi udowodnił.
Już to raz zrobiłem, zrobię to drugi.
Walka się skończyła, że leżałem na tobie. Wiesz.
No, słuchaj, no.
To, że już nie było czasu po prostu, bo się runda skończyła, ale jak było 9 minut, to jeszcze bym leżał na tobie dalej.
Słuchaj, no.
I bił.
A walka zaczęła się tak, że leżałeś na glebie po 10 sekundach.
No to prawda, ale nie wiem, tak szczerze nie jestem pewny, czy to było po ciosie, czy przez potknięcie, ale wstałem tak szybko, że nawet nie zdążyłeś do mnie dojść.
Dobra. Okej.
Dobrze, drodzy Państwo, myślę, że to jest już czas na face to face'a. Oni jeszcze się spotkają na konferencji, na ważeniu i oczywiście, co najważniejsze, 5 września w Oktagonie. To jest ten czas, to jest ta chwila. Chodźcie, panowie. Ochroniarze w gotowości. Coś jeszcze do powiedzenia macie sobie?
Do zobaczenia.
Będzie cię bolała ta porażka, zobaczysz. Zobaczysz.
Pewność siebie cię zje. Obiecuję ci po raz drugi.
Zobaczysz. Mnie też troszeczkę pobolała ta porażka. Zobaczysz, teraz to jest twoja kolej. Wiem, ty też czujesz coś w głębi, że jest nie tak, co? Ty myślisz, że pewnie upatrywałeś swojej szansy, że ja nie trenowałem i tak dalej. Zobaczysz, co ukryłem.
Nie, w drugą stronę.
Zobaczysz, co ukryłem.
Właśnie nie. Liczyłem na to, że będziesz trenował i to bardzo. Uwierz mi, że jakbym wiedział, że nie trenowałeś, to miałbym to w dupie i nie przygotowywał się. Skoro raz wygrałem, to wygrałbym i drugi. Dlatego też się bardziej przygotowałem, jeszcze bardziej niż wcześniej. Także spodziewaj się mojej najlepszej wersji.
Dużo szczęścia miałeś w tamtej walce i ja nie uważam ją za wygraną. Wiesz, że była wyrównana.
Okej, to teraz będzie i szczęście, i umiejętności.
I vice versa, vice versa.
Powodzenia.
Dobrze. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie. Bądźcie z nami już w najbliższą niedzielę na konferencji.